Ze świata książki.
Jak się czujesz?
Bardzo dobrze.
Tak? Jak ci minął dzień?
Fantastycznie.
Mhm. Co jadłeś na śniadanie?
<laughs> Cheeseburgera.
Poważnie? <laughs>
Nie, weźcie, nie, jeszcze raz.
Nie, ale to jest bardzo ciekawe, wiesz, normalnie się nie zadaje powieściopisarkom tego typu pytań.
Naprawdę.
Wiesz, zaczęliśmy, myślę, niebanalnie.
Mhm. Przyjechałam wczoraj z Mazur, prosto z urlopu mojego, tutaj do Warszawy i o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści jedną rzeczą, którą mogłam zjeść na dworcu centralnym, to był McDonald's.
Mhm. Mhm.
W związku z tym wzięłam sobie dwa razy two for you i mi jeden cheeseburger został na rano.
Mhm. Czyli jesteś taka jakby praktyczna.
Bardzo.
Mhm. Ale skusiło cię tu for you dlatego, że od razu z frytkami napojem, tak? Zrobiłaś sobie jakieś...
Nie, dlatego, że jest tanie i że jest z frytkami, że mogę wziąć cheeseburgera z frytkami, a potem mogę sobie wziąć jednego cheeseburgera na przykład z kolą.
Okej. Rozumiem. O właśnie, czyli o to chodziło. E, moi drodzy, gościem Głosów ze świata książki jest Adrianna Trzepiota. E, osoba o nieprawdopodobnej wręcz wrażliwości, przezabawna. Poznałem cię na, podczas gali Lubimy Czytać, gdzie zdobyłaś tytuł książki roku swoją powieścią em, Zimowa Jutrzenka.
Tak. Tak.
Chciałbym cię zapytać od razu, bez patyczkowania się i wchodzenia w jakieś detale, jakie to było uczucie zdobyć tę nagrodę? Bo to, że się cieszyłaś, to, że jakby, wiesz, tryskałaś energią, było niezaprzeczalne. Ale jak się czułaś?
Yy, czułam się fantastycznie. Ja nawet nie spodziewałam się, że dostanę tą nagrodę. Yy, I czego by nie mówiono w kuluarach, że może wiedziałam o tej nagrodzie wcześniej, czy nie wiedziałam.
Mhm.
Ja absolutnie o niej nie wiedziałam i nie spodziewałam się, że uda mi się zdobyć pierwsze miejsce wśród tak znamienitych nazwisk, które tam również się pojawiały w mojej właśnie dziedzinie. Tak więc było to dla mnie ogromnie cudowne uczucie i taka dzika radość. Dzika radość, że po prostu, że mnie się udało. I że to czytelnicy na mnie zagłosowali, bo to jest taki trochę czytelniczy Oscar, bo to czytelnicy głosują, to głosują czytelnicy.
Mhm. To prawda.
To nie głosuje jury i znajomi znajomych, a, albo, albo, no właśnie, znajomi znajomych nie głosują, tylko głosują czytelnicy.
To prawda. Nie.
Czyli, czyli, czyli ten kwiat, który mnie najbardziej interesuje w całym pisaniu moim, to właśnie jest czytelnik. No bez czytelnika nie ma pisarza.
To prawda. Wydaje mi się, że szczególnie teraz postpandemicznie można powiedzieć, że nawet jest chyba więcej autorów niż czytelników potencjalnych. Zgadzasz się z tą teorią?
Autorów ja mam wrażenie, że zawsze jest więcej niż czytelników i piszą wszyscy. Niech piszą. Dobrze, że piszą, bo pisanie to jest taka forma też trochę autoterapii albo jakiejś takiej formy może oczyszczania siebie.
Mhm. Mhm.
Przynajmniej ze mną tak jest.
Mhm.
Ja też bardzo dużo w moich książkach jest mnie i to jest ta sfera takiej delikatnej nutki i tajemnicy.
Mhm.
Zawsze czytelnicy się zastanawiają, ile jest.
Czy jesteś Kowalem Bogdanem, czy jesteś...
Tak, czy ja jestem Kowalem Bogdanem, czy ja jestem leśniczym, czy ta Jaśmina moja bohaterka, albo Jaśmina, albo Joanna w Zimowej Jutrzence, czy to jestem ja, czy to, czy, czy to nie jestem ja.
Okej.
Więc trochę w tych bohaterach zawsze jest mnie. Mm, nie wiem, na jakie pytanie odpowiadałam.
Ja też nie. Nie ma znaczenia.
No.
<laughs> Słuchaj, opinie czytelników są bardzo ważne.
Mhm.
Książka roku w plebiscycie lubimy czytać. Głosowali czytelnicy, jak sama powiedziałaś, twój, twój jakby kwiat, który zebrałaś, czytelnicy są najważniejsi. Bez czytelników nie ma autorów. Ale czy to oznacza też trochę w taki przewrotny sposób, że recenzje krytyków zawodowych cię nie interesują albo nie dotykają?
Znaczy ja recenzji w ogóle nie czytam. Ja ich nie czytam, e, dlatego chyba, że nie mam czasu.
Mhm.
E, nie mówię tego z jakiejś przezorności. Mm, na, bardzo mnie to interesuje. Chciałabym mieć jak najwięcej dobrych oczywiście recenzji.
Mhm. Jasne.
Ale oprócz tego, że jestem matką, oprócz tego, że pracuję na etacie, oprócz tego, że piszę książki, to jeszcze muszę ugotować na przykład obiad i generalnie ja nie mam czasu zajmować się takimi rzeczami.
Mhm.
Po prostu nie mam najzwyczajniej w świecie czasu i nie wiem, ile jest opinii krytycznych na temat mojej książki, ile jest opinii pozytywnych.
Mhm.
Nie wiem, po prostu nie wiem. Dla mnie um, największym podsumowaniem y, i największą radością, jaką mam podczas pisania i jak już się książka również ukaże, to jest y, opinia i wiadomości, no najczęściej od moich czytelniczek, które piszą mi przepiękne rzeczy, wiadomości mailowe, messengery, na Instagramie.
Mhm. Mhm.
Y, I one mi po prostu dziękują. Dziękują mi za moje książki, że mogły je przeczytać, że mogły się utożsamić z bohaterkami i że wniosły w ich życie coś więcej, aniżeli tylko takie puste słowo.
Ale ty piszesz dla siebie czy dla czytelników? Bo tak, ale bardziej dla siebie jednak?
A jedno i drugie. Tak.
Pytam dlatego, że pokonałaś bardzo długą drogę.
Mhm. Bardzo.
Teraz jakby ukazuje się wznowienie Zwilczonej w przepięknej nowej okładce.
Tak. Przepięknej.
I zastanawiam się, czy te osoby, które usłyszały dopiero na przykład o tobie przy okazji tego plebiscytu Lubimy Czytać, otrzymanej książki roku, tego tytułu, czy nie mają takiego jakby krzywdzącego e, poczucia, że tobie jest już łatwiej, że wydałaś, że otrzymałaś nagrodę i tak dalej.
Mhm.
Ludzie nie znają tego procesu, więc stąd też było moje pytanie wcześniej, czy piszesz dla siebie bardziej, czy jednak dla czytelników?
Mhm. Jak, ja piszę i dla siebie. Chyba pierwszą książkę to napisałam właśnie Zwilczoną chyba tak bardziej dla siebie. Chociaż, żeby nazwać siebie autorem, no to powinno się mieć czytelników.
Mhm.
Historia mojego pisania to w takim dużym skrócie jest taka, że ja zawsze chciałam napisać książkę.
No właśnie.
Zawsze chciałam napisać książkę, nie wiedziałam, jak to zacząć. Potem przyszły takie różne dosyć nieprzyjemne sytuacje życiowe się pojawiły u mnie. I w momencie, kiedy już nie miałam siły po prostu na nic, ani na studia, ani na pracę, ani na wychowywanie dziecka, to To przeczytałam taką wspaniałą książkę, która się nazywa Biegnąca z wilkami, Clarice Pinkoli Estes.
Mhm.
W tej książce były porównywane właśnie kobiety do, do wilczyc, takich dzielnych, e, dzielnych kobiet, zwierząt, które są e, na tyle odważne, dzikie, wolne, że potrafią sobie odgryźć łapę, która przeszkadza im w tym, żeby biegły. E, no i mogą biec już bez na przykład pazurów albo opuszków przedniej bądź tylnej łapy, byle tylko biec do przodu. No i jak tak sobie poczytałam o tych wilczycach, to sobie pomyślałam, kurczę, ja też taka chcę być. Ja też taka chcę być i ta książka, którą napiszę, ma mnie dać siłę, mam się utożsamić właśnie z taką wilczycą yy, i ma moim czytelniczkom też dać siłę. Ja nie będę ukrywała, że ja piszę dla, dla kobiet, chociaż mężczyźni też czytają moje książki, ale ja w głównej mierze piszę dla kobiet.
Mhm.
I chciałabym, chciałabym, żeby te kobiety utożsamiały się z tymi książkami i żeby, no i żeby się nie poddawały w życiu. To jest dla mnie najważniejsze, bo, bo jedno to jest mieć przeciwności losu, a drugie to jest umieć się podnosić i gdzieś tam dalej biec przed siebie.
Mhm.
A jak się jest matką i żoną i pracownikiem na etacie, pracownicą, to bardzo jest ciężko znaleźć czas dla siebie albo na własne przyjemności. No i taki bunt się we mnie zrodził, że, że ja w ogóle jestem zrodzona z buntu.
Mhm.
Mam takie wrażenie, że im więcej jest przeciwności losu w moim życiu, tym, tym chyba bardziej biegnę albo przeskakuję przez te wszystkie kłody, albo może tym lepiej piszę, nie wiem.
Tym lepiej piszesz.
Droga moja była do pisania bardzo długa, ponieważ nikt nie chciał mi wydać mojej pierwszej książki Zwilczonej. No, ale potem miałam różne pomysły na siebie.
Mhm.
Stworzyłam też, wpadłam na pomysł, żeby zrobić sobie takie dzikie zdjęcia z wilkiem.
Mhm.
Znalazłam takiego psa, w sumie sam do mnie przyszedł taki pies. Poznałam człowieka, który właśnie jest właścicielem psa, który jest podobny do wilka. To był pies rasy husky. Zrobiłam takie zdjęcia. Ale to też jest taka historia, że moglibyśmy tutaj do rana siedzieć, w jaki sposób myśmy się poznali, w jaki sposób te zdjęcia wyszły.
Mhm.
Portfolio powstało, zdjęcia powstały, zrobiła je moja przyjaciółka, fotografka Asia Nicewicz. I, i zaskoczyło, i zaskoczyło.
Mhm.
Przez rok odrzucali mnie wydawcy, potem stworzyłam to portfolio, wysłałam zdjęcia swoje z wilkiem, dzikie zdjęcia.
Mhm.
No i się udało, udało się, udało się wydać Zwilczoną. No a teraz przyszedł jej czas na wznowienie w świecie książki, z czego jestem bardzo szczęśliwa. Bardzo.
Dobrze, to może uchylisz teraz rąbka tajemnicy, nad czym pracujesz teraz, jeżeli chodzi o nowości.
Uuu, teraz, uuu, teraz, teraz pracuję nad...
Uuu, nawet wyjesz jak wilk. Uuu.
Oj, to będzie bardzo gruba książka. Znaczy gruba książka, to będzie, to będą tomy.
Mhm.
Pracuję na, pra, pracuję nad takim wdzięcznym tematem, którym, którym są właśnie czarownice.
Mhm.
Czarownice i w dwudziestym pierwszym wieku, i w osiemnastym, i w dziewiętnastym.
I tak właśnie moja najnowsza książka będzie o trzech siostrach, czarownicach. O każda, każda z nich będzie poszukiwała swojego życiowego talentu. Jedna będzie miała talent przemiany, druga będzie miała talent e, rozmowy, bajkopisarstwa i roz, będzie umiała rozmawiać z zwierzętami. No i będzie taka jeszcze jedna taka, taka czarownica, która nie będzie wiedziała, jaki ma talent i bardzo mocno się zakocha w pewnym mężczyźnie, który nie jest jej pisany, oj nie jest, on będzie łucznikiem, będzie polował na czarownicę.
Mhm.
I to będzie taka bardzo długa historia, bardzo długa i piękna historia. No i one będą musiały później wyruszyć w świat, będą musiały uciekać przed połacza, po, poławiaczami czarownic i się im drogi rozejdą. Mhm.
Skomplikowane relacje damsko-męskie, bo za-, zaintrygowałaś mnie tym łucznikiem, są jakby motywem przewijającym się w twoich książkach.
Tak.
Na przykład w Zimowej Jutrzence.
Mhm.
Jeżeli nie czytaliście, sprawdźcie na świat książki kropka p l albo w dowolnej księgarni w kraju. Powiedz mi, czy, czy ta jakby dynamika damsko-męska cię jakby inspiruje do pisania?
Mhm. Oczywiście, że tak. Największą wartością w życiu jest, przynajmniej dla mnie, miłość i chyba nadzieja, jakieś takie życie w poczuciu własnej prawdy. I to jest chyba dla mnie najważniejsze i, i też tak staram się pisać, żeby gdzieś tej miłości w książkach było bardzo dużo i to nawet nie jest ym, związane z miłością damsko-męską, yy, ani o tym, o zawieraniu związków pomiędzy mężczyzną a kobietą, tylko staram się też pisać o takiej miłości, którą człowiek powinien mieć po pierwsze do samego siebie, a jak będzie miał tą miłość i szacunek, o szacunek do samego siebie, to wszystko inne, co się z tym wiąże, samo do niego przyjdzie. A bardzo często, bardzo często no, tego szacunku ludzie sami do siebie nie mają, bo na przykład żyją nie w prawdzie, okłamują siebie codziennie.
Będę szczęśliwa, coś się zmieni, nadejdzie etap, kiedy poczuję satysfakcję.
Tak, jutro będę miała czas, jestem z kimś, kogo nie lubię, albo męczę się w związku, albo y, jutro będę miała czas na przeczytanie książki, albo pojutrze będę lepiła garnki, bo będę miała na to czas.
Mm. Mm.
Guzik, prawda, tego czasu nie będzie. Jak sobie sami nie zorganizujemy tego czasu teraz i w tym momencie, to odkładanie rzeczy na później yy, przyniesie nam taki skutek, że później może nie być niczego.
Wypalimy się.
Możemy się wypalić, albo może nas nie być. No, kto wie, co się wydarzy jutro?
Mhm.
Ja nie wiem. Ja może stąd wyjdę, pójdę, wpadnę pod tramwaj, oczywiście tego, czego bym bardzo...
Wiesz, jak książki się będą świetnie sprzedawać?
<laughs> Ale chciałabym, słuchaj, chciałabym być jeszcze pisarką za taką fajną pisarką, którą będą czytali y, y, moi czytelnicy, ale jeszcze za życia. Chciałabym tego doświadczyć.
Rozumiem, chciałabyś to poczuć.
Tak, chciałabym to poczuć.
No. Tak, no bo wiesz, załatwiłaś już tego psa husky, zrobiłaś tą sesję zdjęciową lata temu, teraz to wznowienie fajnie byłoby to jednak przeżyć.
Tak, tak, tak. Tak.
Zapytałem i sformułowałem w taki banalny sposób to yy, tą myśl o dynamice damsko-męskiej, dlatego że przed nagraniem powiedziałaś mi w półprywatnej rozmowie, którą teraz wyciągam i wykorzystuję w obrzydliwy, najobrzydliwszy sposób, że poczułaś ostatnio zazdrość o swojego męża.
Mhm. Tak.
I to jest niesamowite, bo powiedziałaś, że jakby nie spodziewałaś się tego, że odkryłaś to w sobie.
Nie. Nie. To w ogóle...
Dlatego zapytałem cię o tą, o, o tę inspirację, dynamikę, wiesz, jakby.
Tak, to było bardzo dziwne dla mnie doświadczenie.
Ile jeszcze, ile jeszcze takich, wiesz, takich nieodkrytych rzeczy masz w sobie?
Nie wiem, to odkryjemy to, ile tych nieodkrytych jest rzeczy. Ale podejrzewam, że każda kobieta ma w sobie bardzo dużo takich mm, po, po, pokładów wart- takiej twórczości, która jest w niej nie, nieodkryta.
Mhm.
Mam też takiego pisarza mojego ulubionego, zresztą pochodzącego z Mazur, już niestety nieżyjącego, Zbigniewa Nienackiego, który napisał fantastyczne książki o panu samochodziku i zupełnie jeszcze inne, na przykład napisał Uwodziciela.
Mhm. Coś kojarzę.
To jest fantastyczna książka dla dorosłych. I on w niej napisał, że jeżeli mężczyzna nie widzi w kobiecie e, kilku kobiet, w jednej kobiecie kilku kobiet, na przykład nie widzi w niej zakonnicy, kurtyzany, matki Polki, nie widzi w niej przyjaciela, mężczyzny, na przykład diablicy albo anielicy, to albo wilczycy, o jeszcze na przykład, jeżeli nie widzi w niej e, tych kilku twarzy, no to taki związek jest nudny, bo wtedy to jest tak jakby, nie wiem, na przykład jakiś artysta grał na jednej strunie, a, na, a jeżeli chodzi o kobiety, to można tam poruszyć bardzo dużo różnych strun w kobiecie, no i wtedy wychodzą z niej różne twarze.
Mhm. Diabła. Wilczycy, pięknie. Mhm.
No to jest chyba bardziej pasjonujące takie życie z taką kobietą niż...
Tak mi, tak mi się wydaje. Dlatego też jakby pociągnę temat i go zamknę.
Hmm?
Co, jakie, jakie uczucie towarzyszyło temu, te, temu takiemu ukłuciu zazdrości o męża? Byłaś wkurzona? Na zasadzie, hej, jestem zazdrosna o mojego męża, jak to jest możliwe?
Tak. Tak, tak. Była, to było dla mnie dziwne uczucie, bo jak już jesteś z kimś dziesięć lat, a w związku chyba lat trzynaście albo czternaście, to pewne emocje yy, nie, nie ma.
Mhm.
Po pewnym czasie jakieś emocje się wygaszają. No i tak zawsze wiesz, że jest ten mąż, jest ta żona, są dzieci, srutututu, srutututu i takie wszystko jest poukładane, a potem nagle się okazuje, że nie jest poukładane, że jedna osoba po prostu wytrąca ci, um, może nie świat do góry nogami, ale że poruszyły się we mnie takie jakieś emocje, o których absolutnie nie miałam zielonego pojęcia. Zawsze gdzieś byłam o niego zazdrosna, ale nie aż tak. No.
No, niech ta druga lepiej uważa.
<laughs> Niech uważa, oj, niech uważa.
E, moi drodzy, gościem Głosów ze Świata Książki była Adrianna Trzepiota, powieściopisarka.
Dziękuję.
Osoba bardzo inspirująca. Ty też poruszasz tłumy, prawda?
Mhm.
Inspirujesz kobiety podczas takich spotkań, nie tylko poprzez literaturę.
Mam nadzieję. Mam nadzieję. Mam...
Sprawdźcie w internecie, co Adrianna Trzepiota ma do zaoferowania poza samymi książkami. Jak sama obiecała, pracuje teraz nad wielotomowym e, dziełem.
Tak. Mhm.
A już wkrótce, bo za kilka miesięcy, do księgarni trafi wznowienie Zwilczonej. Mam dla ciebie też niespodziankę, ale o tym w osobnym materiale.
Boję się. <laughs> Boję się.
Niespodzianka jest ukryta tutaj.